Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga. Wczoraj tryb Borrow, nie powiem, wyniszczył nas, wyniszczył nas. Dzisiaj jeszcze tutaj dosyć sporo mamy balansu, więc zadowolimy się, myślę, jakimiś bitwami dwa na dwa. Dobierzemy sobie jakiegoś sojusznika i oczywiście podbijemy stronę, ale zanim będziemy podbijać stronę, no to klasycznie dla wpłacących z kodem adiksoon trzy koski, nowiutkie, dopiero świeżutkie tutaj wystawione. Macie do zgarnięcia, bo ostatnio wszystkie kosy praktycznie zeszły w trzy dni. Także je, teraz kolejne trzy piękne koski są tutaj dla wpłacających z moim kodzikiem do zgarnięcia. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał, dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie i chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie pisać mój kod adiksoon przez dwa, gdzie dostajecie darmowe cztery złote oraz dwadzieścia procent więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A my rozpoczynajmy zabawę. Na bitwie. Zaraz zobaczymy, kto będzie dzisiaj do nas z nami fajnie współpracował. I założymy sobie tutaj taką bitewkę, myślę, no na rozgrzewkę idealną, czyli po sześć skrzyneczek od najtańszej do najdroższej. Mamy eventową, mamy taką dosyć, no te skrzynki są dosyć dwie świeże. I tak o, zespołowa, czterech graczy, klasyczna, ok. Weźmy sobie terrorystów i weźmy sobie tak na pierwszy strzał. Ostatnio skrzynka nitro nam zajebiście dawała. Te karambiciki ogólnie no zrobiły nam całkowicie ostatnie odcinki, dlatego spróbujmy bota nitro sobie tutaj dobrać. Ale pierwszy strzał tutaj lepszy mieli, zdecydowanie. I korona! I korona na bransolecie! Uwaga, co z korony? Rękawiczki. Śmiecia... Śmieciarskie, bo śmieciarskie, ale siedemset siedemdziesiąt osiem złotych? To jest coś pięknego, nie? No ja bym takich rękawiczek nigdy w życiu nie wypłacił. Mi się bardzo nie podobają. O, no to już zdecydowanie nawet lepiej, lepiej wyglądają te, które oni trafili. Ale tańsze. I niestety wychodzą na prowadzenie. Wychodzą tu na prowadzenie, nadrabiają. Teraz my, piękne akacze, tak na przemian tutaj widzę w tej bitwie. Raz oni, raz my i znowu teraz oni. No co jest? Dobra, tutaj te droższe skrzynki zweryfikują zdecydowanie. To będzie weryfikacja. Ja troszeczkę nitro ciągnę, aż do teraz, bo to podciągnąłem troszeczkę jednym tym skinem. I nitro dzyniak trafia koronę. Uwaga, z korony. A wupa. Okej, dobra, jak za skrzynkę za trzysta, no to tysiąc się... Ładny skinek tutaj trafiony, tylko on takiego skina bez korony praktycznie teraz trafił. Co jest?
Dobra, Nitro ciągnie tutaj fest. Dobrze, gdyby nie on, to zdecydowanie tutaj już byśmy byli w ciemnej dupie, chociaż i tak jeszcze w tej dupie jesteśmy, ale ja przychodzę z pomocą. W końcu przychodzę z pomocą i ta pomoc jest zdecydowana. pięć tysięcy złotych Doppler! I teraz Nitro ciągnięty przez Adiksona. Let's go! To mi się podoba. To mi się tu podoba. No powinniśmy to już raczej wygrać. To już powinno być nasze. Zdecydowanie. Ładna przewaga. Ej, naprawdę tutaj jest ogromna przewaga i to nie jest koniec. Tu się jeszcze dropi, proszę państwa. No ale tu już nie ma takiej droższej kosy. Ale ładny gutek, też bardzo piękny i ostatnia skrzyneczka. Mamy to! Mamy trzynaście kurwa koła, ty! Dobra. Piękna bitwa. I zdecydowanie z nami zostaje ta skrzynia. Dzisiaj będziemy tutaj działać drogą dedukcji, czyli tak, tą zostawiamy, tamte wypierdalamy. Lecimy dalej. Lecimy dalej z koksem. To cenowo musimy tak podobnie dobrać. Weźmy sobie sześć tych i sześć tych. Okej. Cenowa również taka podobna bitwa, klasyczny, zespołowa, dobra. Dajmy sobie teraz antyterrorystów i teraz na odwrót isamu sobie dajmy, nie? Nitro się tam w miarę sprawdził, bo nie ciągnął nas w dół i to było najważniejsze, nie? Że też trafił tam jakieś fajne skiny, ale ja już tam tą końcówkę naprawdę zrobiłem, nie? Mimo że na tych tańszych się nie pokazałem, no to właśnie ja zawsze powtarzam, nie liczy się koniec, liczy się... Nie, liczy się, nie liczy się początek, liczy się koniec. No i tak właśnie też było. Tak właśnie też było. Uwaga widzowie, co tutaj się ukaże? Co tu widzę, że ta skrzynka już chyba się wystrzelała. Ani jednej korony. Jeszcze dodatkowo musimy nadrabiać, ale może Chinatown tutaj jakimiś kockami zacznie sypać. Chinatownik, to jest, to jest gość od zadań specjalnych. Potrzebujemy cię. Stary Tigerku, stary Tigerku. Stary Tigerek nasz tutaj. Gdzie kostki leciały jedna po drugiej. Teraz ani jednej kosy nie ma. Nie no, z ostatniej musi tu sypnąć jakąś kosę. No daj, żeby do nich przygonić. Jezu drogi. Tragedia, ty, tragedia. Ej, tragedia, bo teraz trafiamy na najtańszą skrzynię, a dosyć sporą mamy, mamy tutaj niestety dosyć, dosyć sporą mają przewagę. Będzie ciężko nadrobić na tej skrzynce. Bardzo ciężko. Kurde, może jakaś korona. O, jeszcze kosę dostali. Ajajaj, no druga bitwa nie dla nas. Bot isamu i bot Adiksoon. Dobrali się idealnie. Akurat co jeśli chodzi o... Ole, kosę jeszcze tu chy... Chych, trafił jebaniutki.
No dobra, jeden jeden w bitwach. I tak, no z tych skrzynek żadna się dobrze nie zaprezentowała. Tak naprawdę by trzeba było je wszystkie już wydupić, nie? I to tak dosłownie. To może jakieś jokery za czterysta złotych. O tak, o tak, Bunny Hop. Dajmy sobie Tung Tung Sahur. El Bobrito de Curvito. I jeszcze dorzućmy sobie tutaj do pieca. Dobra. dwadzieścia trzy skrzynie. Stwórz. Jak czytam nazwy tych skrzynek, to troszeczkę jak się down czuję, ale... Ale to nieistotne, bo one mają tu w sobie potencjał. Dobra, dzisiaj dobra współpraca jest z botem Nitro. Let's go. I tu ta bitwa musi być nasza. To już pierwsza korona, już pierwsza korona, a z korony, dobra, nie najdroższy skin, całe szczęście. Ja jeszcze tutaj trafiłem Akaczyka, więc bez odpowiedzi również ich nie zostawiliśmy. Ładnie. Trzeba koronki. Tu na jokerach tylko i wyłącznie się liczą korony. Niestety. Jokery takie są. Kto więcej koron trafi, to wygrywa bitwę. I tak również będzie na pewno w tym przypadku. Nie ma nawet takiej innej opcji. No pierwsza skrzynia popisała się fest, nie? Mega, mega tutaj się popisała. No to tur, tur teraz. Zobaczymy, czy tur, tur z TikToka nam tutaj kurwa sypnie jakimiś koronami. Ja widzę, że klasycznie, bez koron, bez koron. Nie no, to już jest, to już jest nudne, to już jest nudne. Zdecydowanie. Kurde. Ej, ten tur, tur jaki skiny ma na koronie, on ma lepsze skiny niż ta skrzynka wcześniej, mi się wydaje. Ja pierdzielę. No to jest tak zwany stan krytyczny, że tak powiem, nie? No chyba, że tu Marble Fade nas uratują. Dobrze, jeszcze jest ta skrzynia. El Bobrito, nie no, El Bobrito musisz, musisz. No przy... jedna skrzynia, jest El Bobrito odpalony. Dawaj, musimy to nadrobić. Jest! Jeszcze najdroższa. Dawaj, Nitro, teraz ty. Albo obydwoje. Uszczelmy, uszczelmy tu korony na El Bobrito. Dawaj, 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 no musimy mieć jedną skrzynkę, z której tutaj nadrobimy. I to są właśnie te ostatnie skrzyneczki. Nie możemy tylko dopuścić do tego, żeby oni nie dostali korony. Bo chciałbym tak, żeby tak się dało, żeby nie dopuścić, żeby przeciwnicy na bitwie dali, dostali korony. Jakby się tu coś dało klikać, kto szybciej klika, ten ma większe szanse na korony, nie? To by było ciekawe. No ale widzowie, tutaj widzę, że szanse są równe. Jeszcze to jest do pyknięcia, chociaż coraz bardziej nam się oddalają. I w końcu Nitro coś trafił. Nitro trafił, no, skina, który nam kurwa nic nie zmienia.
Nie, no nie, no jedna dzisiaj bitwa, serio, no. Jedna potężna bitwa z botem Nitro, ale naprawdę potężna, bo tam trzynaście koła wpadło, tylko co z tego? Jak przegraliśmy kolejne dwie i końcowo i tak, i tak wychodzimy na minus w tym odcinku. Nieprzychylnie to wygląda w ostatnim czasie dla nas, nieprzychylnie. Jeszcze jedna. Zróbmy. Ale jedna z taką skrzynią. Jakąś mocną skrzynią. Nitro. Zadanie specjalnie jest tutaj do wykonania. Teraz albo nigdy. Lon jakiś tutaj do nas wbił. Dobrze, Nitro? Niedobrze, bo jesteśmy w dupie. Teraz też niedobrze. Proszę, ostatnia. Trzeba kończyć to. Trzeba to kończyć. Dziękuję ślicznie widzowie, że oglądaliście ten odcinek. Widzimy się w kolejnych. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Kocham was. Nara.